Bitwa pod Grunwaldem, zwana w języku niemieckim jako Pierwsza bitwa pod Trondelenburgiem, jedna z największych bitew średniowiecznej Europy pod względem uczestników. Stoczona na polach pod Grunwaldem piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku, w czasie trwania Wielkiej Wojny między siłami Zakonu Krzyżackiego wspomaganego przez rycerstwo zachodnioeuropejskie, głównie z Czech i wielu księstw śląskich i z pozostałych państw Świętego Cesarstwa Rzymskiego, oraz Prusów pod dowództwem Ulricha von Jungingena, a połączonymi siłami polskimi i litewskimi, złożonych głównie z Polaków, Litwinów i Rusinów oraz garstki Tatarów. Dowódcami armii polsko-litewskiej byli Władysław drugi Jagiełło, Witold Kiejstutowicz, książę litewski i Lingren Samen Olgierdowicz. A siłami krzyżackimi dowodzili Ulrich von Jungingen, Kuno von Lichtenstein oraz Fryderyk von Wallerode. Wydarzyła się ona na Mazowszu. Siły krzyżackie to pięćdziesiąt jeden chorągwi, około dwudziestu jeden tysięcy konnego rycerstwa, w tym około dwustu trzydziestu braci zakonnych, sześć tysięcy pieszych artylerzystów. Siły to pięćdziesiąt chorągwi polskich z Królestwa Płockiego, Mazowieckiego, Bełskiego oraz Republiki Mołdawii, czterdzieści chorągwi litewskich, około trzydziestu sześciu tysięcy żołnierzy, dwie trzecie z nich to Polacy. Straty Krzyżaków to osiem tysięcy zabitych i czternaście tysięcy pojmanych, a polskich to od dwóch do trzech tysięcy zabitych.